Witam, z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football i dzisiaj czas na naprawdę super odcinek, ponieważ będziemy odwzorowywać najpopularniejsze w historii wiralowe takie TikToki piłkarskie. Także przedłużać nie będziemy, chciałbym tylko ogłosić, że głównym partnerem tego odcinka jest firma REDKEY właśnie z odkurzaczem F dziesięć i podczas tego odcinka do wygrania będzie aż pięć takich odkurzaczy. Także uważnie oglądajcie, ponieważ jest to wszystko związane z finałem Euro. Także przedłużać nie będziemy już, zaczynamy. Sponsorem tego kanału jest L V Bet, legalny polski bukmacher ze specjalną ofertą dla pełnoletnich widzów. REDKEY jest partnerem tego odcinka, to pokażemy wam również, jak działa właśnie ten odkurzacz. Lecimy do samochodu. Użyjemy właśnie takiej końcówki do samochodu, do czyszczenia. Jest on naprawdę bardzo mocny, ma aż dwadzieścia trzy tysiące P A, co czyni go właśnie jednym z najsilniejszych w ogóle odkurzaczy na rynku. Możemy sobie zwiększać siłę, jest inteligentny czujnik kurzu. Super w nim jest to, że jest właśnie bezprzewodowy, więc w każdym miejscu możemy sobie po prostu wyjść i podkurzać na przykład właśnie samochód. Możemy sobie nawet tutaj regulować wysokość tej wkładki. Właśnie tu sobie teraz damy w taki sposób. Patrzcie, co można zrobić. Nie ma powierzchni niedostępnej. Można wszędzie dotrzeć, gdzie tylko się da. Teraz porównajcie sobie to odkurzone, a to nieodkurzone. Jaka jest potężna siła dwudziestu trzech tysięcy P A. Dobra, także jesteśmy sobie już na boisku. Zaczynamy od powtarzania właśnie tych najlepszych wiralów tiktokowych. Jesteśmy razem z...
Mateuszem?
I zaczniemy od tego, co zobaczyliście pewnie na miniaturce, czyli wkręcanie Roberta Lewandowskiego po wcześniejszym takim podbiciu sobie piłki, a następnie z zewniaka wkręceniu do bramki. Zobaczymy, czy nam wyjdzie i ile będziemy potrzebować prób, żeby to powtórzyć. Jak myślisz, ile?
No, myślę dwadzieścia.
Ja myślę, że mniej, że tak trzy, cztery.
<laughs> Okej.
Zobaczymy. Także <laughs> pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, żeby subskrybować kanał, bo to bardzo motywuje i zaczynamy. Dobra, także oglądamy sobie tutaj, jak to wygląda, żeby sobie zakodować w głowie te wszystkie ruchy. Patrz, podrzutka i odbicie. No kurde, to będzie bardzo ciężkie. Ale zobacz, on się tak ucieszył, że widać, że miał dużo prób, nie?
Dużo prób było, no, było, było.
Ale próbujemy, dobra. O kurde. Ale to jest, patrz, wejdzie.
Nice. Teraz, teraz tylko popracować nad techniką, wiesz.
Ale to źle wyszło, to źle, źle. No, ej, ja teraz tak za pierwszym razem zrobiłem i poszło.
Będzie koks.
Spróbuj teraz ty, dawaj.
Siedzi.
Kurde, prawie, prawie. Robimy takie zawody po prostu, o. Kto pierwszy, to odwzoruje.
Na zmianę? Czyli na zmianę musimy robić.
Tak, no. Tylko chłopie, to trzeba dużo szybciej. Patrz też, dobra, dawaj. Ej, to jest do zrobienia.
Widzisz, bo... Koks. John Cena.
O! Jest! Poszło. Dobra, także teraz czas lecieć do drugiego TikToka virala. Lecimy.
Trzy, cztery.
Dobra, także czas na TikToka numer dwa, gdzie po prostu udajemy, że strzelamy, a tak naprawdę piłkę sobie przyklejamy ładnie do kija. I właśnie takiego TikToka virala wykonała Celine Depp z Belgii, z którą akurat kiedyś miałem przyjemność nawet nagrać odcinek, jak jeszcze nie była taka popularna w Hiszpanii. Akurat tutaj byli widzowie, także ogarnęliśmy sobie bramkarza, bo tutaj na TikToku Celine miała właśnie też podobnego. I lecimy, próbujemy. Poczekaj, wiesz jak leci z tym kijem?
Tak, ale włącz nagrywanie, nie?
Dobra, dobra, czekaj. Ty, ale ona to robiła z rzutu karnego, chłopie. Dawaj na karny lecimy.
Karnego?
No. No dobra, jest okej.
Będzie?
Dobra, wyjmij to. Także efekt tego TikToka nie zobaczycie tutaj, tylko właśnie na moim TikToku Kuba Zak Podłoga, bo tak naprawdę nie ma jak tutaj tego pokazać, a my lecimy do trzeciego. Czas na kolejnego TikToka wiralowego, czyli idziemy sobie, odbijamy od murku i wpada nam do plecaka, także zaczynamy. Chłopie, to ciężkie będzie strasznie.
Tu masz niższy krawężnik, go nie zostaw.
No.
Spróbuję tego.
Dawaj, no.
To będzie dobre. No. Tutaj. To łączenie.
Tu? Ja pierwszy.
Podbiłeś się, nie?
Ty no kurde. Dawaj, patrz, idziemy. Ty, tylko że mi wypadnie z tego
Jo!
Za mało sztywny masz ten plecak, kolego.
plecaka. Ty, może być zły plecak do tego.
Trzymaj. Nie, będzie okej. Tylko trzeba go zapiąć dalej.
Mówię ci, musi być sztywniejszy plecak. Z tego nic nie będzie.
Jakbyśmy tam do tyłu dali jakieś buty czy coś, byłoby lepiej.
O, no.
Daj, pójdę dać buty tam. Próbowaliśmy zrobić bez wypełnienia plecaka i niestety się nie da, także postanowiłem, że tu sobie dam korki. Tutaj też korki. No dawaj, lecimy. Teraz powinno być idealnie. Kuba, w zapisie?
Yeah.
Dobra, dawaj, idziemy no. Zarąbiście.
Nie, nie złapałeś auta?
Kuba, co taka niemrawa mina? Czyżby nie nagrało?
Nie no, było widać, ale...
Dobra. Bo widać, Wojtek?
Tak było.
Dobra, a teraz czas na przerywnik do wygrania pięć takich oto odkurzaczy. Co wystarczy zrobić? Wejdź w link znajdujący się w opisie, znaleźć post, który pojawia się właśnie tutaj, następnie przewidzieć, kto wygra Euro dwa tysiące dwadzieścia i można zwyciężyć takie oto odkurzacze. Dodatkowo jeszcze trzeba polubić właśnie stronę, udostępnić post, oznaczyć trzech znajomych, no i skomentować właśnie pod tym postem, kto wygra mistrzostwa. I wyniki będą ogłoszone o osiemnastej dwunastego Lipca. Także oczywiście powodzenia i wracamy do odcinka. Dobra, lecimy do TikToczka na zasadzie takiej, jak właśnie wykonał to De Jong. Zobaczcie sobie, jak to leciało. Tam jakiś gościu w tle kosi, no ale trudno. Także, no, patrzcie, patrzcie, cały czas patrzcie. I zaczynamy. Dawaj, ustaw się.
Na pół sekundy ucięło piłkę w górę ekranu.
Dobra.
Nie będzie? Zcheatował, przybliżył się. <laughs> To, co było mówione. Będzie okej, nie?
No jest fajnie.
Proszę.
O, zarąbiście, no.
Także co, Kuba?
Tylko szkoda, że jeszcze nie nagrałeś tej końcówki, ja się cieszyłem dłużej. Czas na kolejnego TikToka. Zobaczcie jakiego. Patrz. Dobra, lecimy, dawać. Chodź, Kuba.
Na razie.
Wydaje mi się, że ten TikTok nie był realny.
Bardzo ciężko będzie.
Nie był realny, bo mu się tak dziwnie mu tak leciało, wiesz, tak jakby sobie powtórzył sceny.
Nie no. Byłoby, ale...
Dobra, pokaż, próbujemy, czekaj.
Łeb, łeb będzie tak bolał, że...
Ja pieprzę, czekaj. Czekaj. Ej, to jest do zrobienia, czekaj. Czekaj.
No, robisz, robisz dwa razy i nie mówisz do odpowiedzi.
Ej, czekaj. O kurde.
No mówię ci. E, I motą sobie... <laughs> Ło, kurwa.
Poczekaj. Uff. No czekaj. Dobra, dawaj. O! Czekaj. O!
Powrót dinozaurów.
Ej, dobra, bo, <laughs> bo ja tu będę miał zaraz takie guzy na tej głowie. Dobra, to myślisz tak... Musisz bliżej do głowy ją trzymać po prostu.
No.
A mamy ostatniego TikToka, ale Wojtuś, nie trzymaj się tak blisko, to nie chodzi o to, żeby śmiesznie było nam w chwili obecnej, tylko żeby fajnie było nagrane, wiesz?
<laughs> Na przykład śmiesznie, zajebiście.
Dobra, dawaj.
A masz miękką tą brodę. Będzie, nie? Teraz ja.
No, no i to jest na luzie do zrobienia. O, dobra. Także mamy to i lecimy teraz do zakończenia odcinka. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. I jeszcze te wszystkie TikToki wrzucę na TikToka właśnie. Zobaczymy, czy w Polsce również staną się wiralem. Można wygrać taki oto naprawdę super odkurzacz, który jest bardzo mocny, bardzo fajny, na przykład dla mnie super, bo w każdej chwili mogę sobie posprzątać właśnie samochód. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Jeżeli jeszcze nie posiadasz konta na L V Bet, załóż je teraz z linku podanego w opisie po to, żeby odebrać najlepsze możliwe bonusy rejestracyjne właśnie przy tworzeniu konta na stronie L V bet kropka p l. Pamiętajcie, tylko dla osób pełnoletnich.